Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, drodzy Państwo, Polachów, Polak, Polachów, Polaków, Słowian dzisiaj. Bardzo serdecznie witamy trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest to ostatnie nasze nagranie z tej, no można powiedzieć, pielgrzymki do Krakowa, jaką z żoną tutaj wykonaliśmy. Drodzy Państwo, no kończąc mszą świętą tutaj bardzo uroczystą, bardzo piękną, na Skałce w Krakowie. Drodzy Państwo, ale ponieważ wczoraj robiliśmy ten szlak słowiańskim, według słowiańskiego kościoła, więc musieliśmy dotrzeć do Skałki i przeczytajmy dzieje Skałki tu przed, przed, przed kościołem. U zarania chrześcijaństwa w Polsce zbudowano tutaj kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła z białego kamienia w formie okrągłej baszty na kwadratowej podstawie. W dniu jedenastego kwietnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego dziewiątego roku poniósł w nim śmierć męczeńską święty Stanisław Szczepanowski, biskup krakowski, zamordowany przez króla Bolesława Śmiałego. Motywy śmierci nie są znane i tak dalej, drodzy Państwo, i tak dalej. Więc, yy, drodzy Państwo, yy, dużo by się tu chciało powiedzieć. Wczoraj opatrznościowo byliśmy tutaj i spotkaliśmy yy, pana Wiesława Kozłowskiego, który się interesuje, drodzy Państwo, słowiańszczyzną i kultem słowiańskim, czyli chrześcijaństwem słowiańskim. I uzmysłowił nam, a wiele razy były, że tutaj te, te mm, byśmy powiedzieli, no, te poręcze, jak to nazwać, trudno powiedzieć, takie e, w każdym razie zakończenia tutaj wschodów, e, drodzy Państwo, są pisane jakby głagolicą, tak? To jest głagolica. To samo palaski w środku, jak ktoś będzie na skałce, to zobaczy głagolicę. Wiele jest tu symboli chrześcijaństwa słowiańskiego, choćby tam na górze krzyż równoramienny. I drodzy Państwo, no tutaj ta głagolica, którą chcielibyśmy, żebyście zwrócili, zwrócili na tą uwagę. Tu jest wystawa poświęcona pobytowi Jana Pawła drugiego w Polsce, prawdopodobnie, w różnych miejscach. Drodzy Państwo, natomiast my chcielibyśmy jednak skoncentrować się na tym właśnie, na tym i wypowiedzieć się. Tu było to źródełko słynne. Z reguły były, były na słowiańskich miejscach były źródełka, były studnie. To jest też w Leśniowie, bo to są Paulini, którym dziękuję za to miejsce. I tutaj widzimy heraldykę. Ta jest najbardziej ciekawa, drodzy Państwo, bo to jest Wieniawa. U góry jest krzyż słowiański z takim rąbem, czy właściwie, no rąb, czy, czy odwróconym kwadratem. I jak ma, widzimy często posadzki w świątyniach, to widzimy, że one są też w tej formie takiego jakby rąbu, prawda? Tu herb Korab, naszym zdaniem, no i tam święty, święty Stanisław, prawda, przy tym źródełku cudownym.
E, drodzy Państwo, e, dużo by się chciało tutaj powiedzieć. Wstańcie, wstańcie, chodźmy. Pierwsza pielgrzymka Jana Pawła drugiego do Polski. Drodzy Państwo, e, żeby nie naruszać taki, tak miru, e, pójdziemy w kierunku ołtarza trzech tysiącleci e, i jeszcze kilka słów powiemy. No kończąc tutaj i naszą wizytę bardzo owocną w Krakowie i w sensie budowania sejmiku grodowego, grodzkiego i w sensie właśnie szlakiem śladów słowiańskiego chrześcijaństwa tutaj na ziemi krakowskiej, małopolskiej, szczególnie tu w Krakowie. Tu jest ołtarz trzech tysiącleci, właśnie zbliżamy się w tym kierunku, drodzy Państwo. No niestety nie ma tu wzmianki o tym pierwszym tysiącleciu, choć Paulini wydaje nam się, że kultywują e, tą tradycję, w każdym razie na pewno jej nie naruszają. E, słowiańsko w jakimś sensie, prawda? Czyli nie zamazują tych śladów, e, e, co widzimy w innych miejscach, drodzy Państwo. E, no skałka kojarzy nam się oczywiście z męczeństwem świętego Stanisława, ale święty Stanisław, jak już mówiliśmy, bronił rytów słowiańskiego. Jeżeli zastanowimy się, że wyszli tu siepacze z Wawelu, gdzie też widzieliśmy wczoraj, drodzy Państwo, że tamtą są były świątynie słowiańskie, to możemy przyjąć, że Bolesław Śmiały, tak jak i Chrobry, no byli zdeterminowani, żeby wprowadzić tu religię rytu rzymsko-niemieckiego. Byli zdeterminowani. Już wtedy zaczęło się prześladowanie biskupów. Święty Stanisław nie był pierwszym i za wiedzą właśnie Wiesława Kozłowskiego przekazujemy, że były to mordy dosyć okrutne, właśnie odcinanie członków głowy i tak dalej, i tak dalej. Czyli było to rąbanie tych biskupów, czyli te wszyscy biskupi słowiańscy byli męczeni. Dzisiaj niektórzy uznają, że to są pochówki wampiryczne. Takie, taki, takie, taki przydomek dostały te mordy, no żeby jakby zniechęcić, prawda, albo żeby przyjąć w, tej, w tym rycie, w tym rycie niemiecko-rzymskim, że, że to byli jak wampirzy, tak? Wampi, <laughs> wampi, wampirowie czy wampirzy, ci biskupi słowiańscy. Jest to bardzo przykre oczywiście, ale to daje do, do myślenia, do zrozumienia, że biskupi słowiańscy byli sekowani tutaj i Stanis, święty Stanisław nie był, nie był jedynym biskupem tak porąbanym w sposób taki, byśmy powiedzieli, może nie tyle satanistyczny, ile rytualny, żeby ta religia nigdy już nie powstała z powrotem, tak? Czyli obcinanie rąk, głowy i tak dalej, żeby już więcej nie powstał. Dlatego wampiryczny, żebyś Wbicie kołka osikowego w sensie, no, czy nie wiemy, czy takie, takie coś miało miejsce, wbijanie kołków, ale chodzi o to, żeby, żeby się nie odrodzić, tak? Żeby to nigdy nie powstało. Więc te pochówki, w cudzysłowie wampiryczne, polegały na tym, że chodziło ówczesnym biskupom i, i, i innym świeckim i biskupom, żeby ten ryt nigdy nie wrócił. No on wróci, naszym zdaniem. Drodzy Państwo, musimy powiedzieć coś o, o bezbożnym komunizmie, który w tej chwili ma miejsce. Pamiętamy encyklikę Piusa jedenastego, Redemptoris Divino lub, lub drodzy Państwo, Komunizm Ateo, czyli o bezbożnym komunizmie, Pius jedenasty, encyklika, która mówiła o tym, że nadchodzi epoka bezbożnego komunizmu. My powiedzielibyśmy niestety dzisiaj w jakimś sensie też bezbożny, bezbo, bez, bezbożni hierarchowie, czy, bo boimy się powiedzieć bezbożny Kościół, bo to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że Kościół rzymsko-niemiecki, tak go będziemy nazywać, po prostu, no bo to jest cesarstwo rzymskie i tak dalej, wiemy o co chodzi, cesarstwo rzymsko-niemieckie i tak dalej. Tu jest tutaj piękne jakby reliefy pokazane początków chrześcijaństwa, drodzy Państwo. Tutaj biskup, który błogosławi naszym zdaniem Łokietka i Jadwigę, żonę, ewentualnie Jagiełłę, Jagiełłę i, no bardziej prawdopodobne Jagiełłę i, i też Jadwigę, nomen omen, świętą Jadwigę, drodzy Państwo, yy, którzy zawierali ślub tutaj w Krakowie, wczoraj o tym mówiliśmy, w rycie słowiańskim. Być może dlatego tutaj jest, jest ten, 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 ten relief, tak? W tym miejscu Chrystus zmartwychwstały, no i, no i Eucharystia, prawda? No, wydaje się, że niestety, że tu jest na stojąco, to tak swoją drogą, drodzy Państwo. Co możemy jeszcze powiedzieć bardzo ważnego, że dzisiaj przyjmuje się, że herbem, przynajmniej tak w Wikipedii znajdziecie, świętego Stanisława był Prus. Prus, czyli półtorak, krzyż taki słowiański, tak? Krzyż normalny z takim dodatkiem z boku, w sensie, że należy go bronić, ale faktycznie herbem Stanisława była Wieniawa. Widzimy to tutaj w bocznym ołtarzu po lewej stronie, widzimy przy wejściu półtorak Wieniawa, widzimy tu przy fontannie Wieniawę, drodzy Państwo, i to jest takie zmylenie przeciwnika, zmylenie potencjalnych wskrzesicieli kultu rytu słowiańskiego. My tutaj dzisiaj nic innego nie robimy, drodzy Państwo, niż W jakimś sensie nawiązujemy do naszego zjazdu, do, do zjazdu katolickiego z zeszłego roku, sławnie, w którym podjęliśmy pewne decyzje, tak? Między innymi o tym, że powinien wrócić ryt słowiański, który charakteryzuje się właśnie liturgią słowiańską. Zresztą akurat nomen omen wtedy papież był na Słowacji, ale też charakteryzuje się tym, że, że zniesiony jest celibat przede wszystkim, tak? Wiemy, do czego doprowadziło, wiemy, do czego doprowadziło wprowadzenie celibatu, to jest chyba tysiąc dwieście piętnasty, doprowadziło w tej chwili do pewnej, pełnej sodomizacji hierarchów kościelnych. Znaczy już wtedy można się było domyśleć, że skoro nie można się żenić, zabroniło się sakramentu małżeństwa, to, to pójdzie w Sodomie. I tak się stało. Dzisiaj właściwie większość hierarchów watykańskich, a może i polskich, to są homoseksualiści niestety, tak? Czyli zrobił się kościół homoseksualistów, czyli Sodoma i Gomora. I ten kościół musi upaść. Czyli nie jest to bezbożne, nie mówimy tu o bezbożnym komunizmie, tylko mówimy o bezbożnym kościele, tak? Albo sodomickim kościele. I to się nie oczyści samo. Ważne, że Jan Paweł drugi, gdy został papieżem, chciał przyjąć, przyjąć imię Stanisław. Mało to jest znany fakt. Imię Stanisław, żeby do tego rytu nawiązać. On, Stanisław, nam zostawił ogromne dziedzictwo rytu słowiańskiego. No między innymi takie, że przyjął za patronów Europy Cyryla i Metodego, drodzy Państwo. Więc y, widzimy, jak Jan Paweł drugi był zwolennikiem tego rytu. Jakbyśmy przyjrzeli się na jego pielgrzymki, wizyty i tak dalej, i wypowiedzi w Gnieźnie i tak dalej, on bardzo często nawiązywał do naszej przeszłości. I, i za to musimy być wdzięczni. Natomiast, no, niestety Kościół wtedy wszedł w ekumenizm. Naszym zdaniem, e, żeby połączyć prawosławie z, z, z Kościołem chrześcijańskim, trzeba, e, trzeba wrócić do rytu słowiańskiego. Do tego rytu powinno wrócić tak prawosławie, Kościół rzymsko-niemiecki. E, w każdym razie takie były zamysły na początku, za czasów Cyryla i Metodego, którzy głagolicą, później znaną jako Cyrylicą, napisali mszały, przepisali Pismo Święte i wprowadzili liturgię, drodzy Państwo. Wyznaczyli biskupa pierwszego Gorazda tu w Krakowie i to trwało prawie do czternastego piętnastego wieku, ale wiemy, że pierwsi królowie, którzy zachowali się dosyć, no byśmy powiedzieli, politycznie roztropnie, przyjmując rzymsko-niemiecki ryt, żeby nas nie sekowano, szybko poprzez Stefana szóstego zostali uznani za, znaczy zostali uznani wcześniej, znaczy powołali się na Stefana szóstego, który uznał religię słowiańską za, za, za heretycką. I to groziło rzeczywiście wymordowaniem. Czyli nie byliśmy już poganami, ale heretykami. To była gorsza kategoria niż poganie. Heretycy, czyli czasy Stefana szóstego i Fozjusza. Pamiętamy ten sąd, prawda? I wyklęcie religii słowiańskiej, chrześcijańskiej uznaniu za heretycką. Czyli ze statusu pogan, których trzeba nawracać, prawda? Staliśmy się heretykami, których trzeba zniszczyć, prawda? Zamordować, wymordować. Drodzy Państwo, gorsza kategoria dla, dla papiestwa. I jeszcze jedno, drodzy Państwo, Kościół z czasem jako wspólnota zamienił się w państwo. Jest, pamiętamy, państwo kościelne. Wrócił do tego w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Za czasów Mussoliniego stał się państwem kościelnym, które ma swoje interesy. I dzisiejsi biskupi są tak naprawdę gubernatorami na dany kraj tego państwa, który zajmuje się różnymi rzeczami, drodzy Państwo, między innymi inwestowaniem w nieruchomości i tak dalej, i tak dalej. Poprzez konfesjonały ma potężną agenturę, drodzy Państwo, informacyjną, służby <laughs> informacyjne, można powiedzieć. I jest to w pewien sposób no, państwo bardzo silne, tak? W sensie dostępu do informacji, do tego, co w trawie piszczy i tak dalej, i tak dalej. Więc musi wrócić do korzeni, do stolicy biskupiej, a nie do państwa. I to państwo upadnie, ponieważ rządzą nimi sodomici. Czyli państwo Watykan, bo tak się nazywa, jest państwem sodomitów, homoseksualistów, tak? W sensie hierarchii. Natomiast są takie miejsca jak tu na Skałce, że jeszcze księża, czy zakonnicy szczególnie, bronią naszej wiary. Bronią. I to jest pokrzepiające. Natomiast chyba nie ma najmniejszych szans na, na, na Watykan, który wcześniej czy później upadnie poprzez nawet sekularyzację, tak? Bo oni nie będą tracić, chcieli tracić dóbr. Tak jak to się stało z zakonem krzyżackim, który się sekularyzował. Drodzy Państwo, ponieważ jest zimno, a żona tu niedaleko czeka na nas, nie będziemy przedłużać, mądrej głowie dość posłowie, to co nie, nie, nie powiedzieliśmy w tym momencie tutaj na Skałce w Krakowie, pewnie dopowiemy jeszcze w, w innych relacjach, które będziemy starać się zrobić w najbliższym czasie, żeby, żeby po prostu starać się wskrzesić ten ryt, nie tylko Królestwo Polskie, bo to robimy, ale jeszcze ryt słowiański. Możemy tylko dodać, że zawiązaliśmy konfederację w Kleparską, tutaj na Kleparzu niedaleko, która ma za zadanie właśnie promować czy, czy czynić starania, żeby tu nie była spalona ziemia skompromitowana, tak? Bo wyobrażamy sobie, co się stanie, jak papież i ta cała Sodomia upadnie, tak? Ludzie zostaną bez kościoła tak naprawdę. My mamy, tak jak dla Polski mamy wyjście poprzez Królestwo Polskie, tak samo tu mamy wyjście poprzez chrześcijańskie Królestwo Polskie, czyli poprzez, yy, poprzez Kościół rozumiany jako królestwo, a nie jako państwo. Także, drodzy Państwo, więcej powiemy pewnie w relacji takiej bezpośredniej, nazwijmy to studyjnej, a dzisiaj chcieliśmy się z Państwem już tutaj z Krakowem pożegnać. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Z Bogiem.